Pan włącz. Bitej śmietanki, pan Marcin, skąd do nas przyjechałeś i jak pan, bo nie wiem, jakie pan ma zainteresowania?
Przyjechałem z Warszawy, w sumie nie wiem czemu, ten mnie wybłagał, więc jestem. Cześć Jakubie, witam was wszystkich. Życzę dobrej zabawy, nie konkurent.
Witam, witam. Przyjechałem ze Szczecina, no i interesuję się organizowaniem gal na bardzo wysokim poziomie.
Powiem Wam, moi drodzy, że jakoś przez ten czas chorobowy, kurczę, tak się mocno rozleniwiłam i słabo mi idzie nagrywanie. Ale tak, właśnie ogarnęłam się do Sylwestra. <laughs> Słyszycie, że jestem cały czas podziębiona, aczkolwiek umalowałam się, zrobiłam sobie różową kreskę, usta, jestem mocno rozświetlona i w ogóle mam pokręcone różowe włosy. <laughs> Bo stwierdziłam, że chcę w ten nowy rok wejść właśnie o tak wyglądająca, inaczej, po asiowemu. Czuję się trochę lepiej, zdecydowanie, tak, lepiej. Czyli te parę dni chorowania w łóżku dały rezultat taki, że wejdę w nowy rok prawie zdrowa. Paweł właśnie się ogarnia. Kubuś dzisiaj ma troszkę marudziaty dzień, ale czasem tak się zdarza. A ja jestem cała na szaro w mojej nowej bluzie, którą dostałam od Mikołaja, w moim gorseciku brokatowym. O, troszkę widać mi czerwony stanik, ale to nic, to wygląda tak sexy i w szerokich spodniach dresowych. <laughs> Taki mam strój dzisiaj. Outfit sylwestrowy, nie ma co. Happy New Year! Ej, widać jak z wieżowca tam ktoś strzela takimi czerwonymi.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami w nowym roku, już tak oficjalnie w nowym roku. Cześć, witam Was z turbanem na głowie w nowym filmie. I co, będziemy się malować? Będziemy się malować i będę do Was troszeczkę mówić. Tak, fajny początek, na pewno już większość z Was włączyła ten film. W każdym razie <clears throat> na pewno widzicie również ze mną jubel. Mam nadzieję, że turban mi nie zjedzie z głowy. Maluję się dlatego, że po prostu mam ochotę się <laughs> malować. Nie ma jakiegoś specjalnego powodu, ale stwierdziłam, że w tym roku właśnie, ponieważ zawsze jak jestem umalowana, to czuję się jakoś tak lepiej, tak nie wiem, bardziej zadbana może i tak wiecie, no korzystniej po prostu dla świata i dla życia i dla siebie. I stwierdziłam, że w tym roku będę właśnie częściej się malować niż w zeszłym. To tak a propos postanowień, jestem właśnie bardzo ciekawa, czy Wy macie jakieś postanowienia, bo wiem, że te postanowienia zawsze są takie, wiecie, wyśmiewane, nowy rok, nowa ja, zresztą ja sobie też zrobiłam żarty tym filmem z rzeczami sportowymi z H&M-u, właśnie <laughs> pod tytułem Nowy rok, nowa ja, bo ja raczej tak nie podchodzę do tematu i raczej właśnie to odpisałam też jednej z Was w komentarzu, że z jednej strony tak, jak jakieś decyzje poważniejsze, to zawsze podejmuję tu i teraz i dość tak bez zastanowienia, ale wiadomo, że są tematy, które potrzebują więcej czasu, żeby się uleżeć, żeby postanowić. I tak, jeśli chodzi o sprawy make-upowe, to tutaj nie podaję. Oko już wykorektorowane, jakoś tak troszkę lepiej, może mniej choro, aczkolwiek jeszcze nadal walczę. Jakiś tam mini kaszelek został, jakieś chrząkania również, ale to tak się zdarza, to też odpowiadam a propos pytań, jak tam zdrowie. W ogóle miło, miło z Waszej strony, że pytacie. To jest takie zawsze, ja się czuję, że to takie jest, no, że ktoś mnie po prostu słucha, nie? Chociaż wiem, że nie każdy lubi słuchania o tym, jak komuś jest gorzej, no ale takie jest życie, tak się zdarza. Ale się przywaliłam przed chwilą. Ach. Dobra, w ogóle gąbeczki z Action to jest hit. Tak jak się z nimi nie lubiłam i lubiłam tylko te z Glam Shopu, tak się polubiłam. A to chyba dlatego, że jest po prostu ich tyle, że nie muszę się, wiecie, martwić i gdzieś tam co chwilę myć tych gąbeczek. Tylko po prostu teraz dzięki temu, że mam mój magiczny koszyczek na zużyte gąbki, to sobie tam wrzucam i potem sobie biorę, ciach, ciach, ciach.
I po prostu zbiorczo myję. W ogóle w tym roku też mam postanowienie, że nie będę kupować w ogóle kosmetyków do malowania, dopóki nie zużyję tych, które mam, bo posłuchajcie, pudrów to ja mam tutaj tyle, <laughs> że właśnie kiedyś kupiłam z moją przyjaciółką pudry, nie? No i hitem było to, że ja jej poleciłam ten puder. Mówię, super jest, używaj ten. No i ja go też sobie wtedy kupiłam, bo był na jakiejś tam promce. No i ona go już używa, pewnie powoli kończy, a ja nawet nie otworzyłam. <laughs> Bo po prostu mam tyle jeszcze, wiecie, z poprzednich zakupów, że no, dlatego zakupów jakichś kosmetycznych u mnie nie ma, chyba że fajna firma chciałaby się do mnie odezwać ze współpracą, to chętnie, bo są firmy, które bardzo lubię, no ale to wiecie, ja mogę tam sobie <laughs> wymyślać, a życie życiem, więc tak, kończę właśnie ten puder z Glam Shopu. Bardzo fajny jest Glam Powder, puder wykończeniowy rozświetlający, choć ja jakoś super rozświetlenia nie widzę, ale no, torba mi powoli spada, więc cóż. I teraz dzień dobry, dzień dobry, kochani, Asia zrobiona, wróciła do Was. Nie no, nie do końca, dlatego że jeszcze włosy trzeba ogarnąć. Jesteście strasznie krzywo. W ogóle mam problem tutaj zawsze z tym kadrem. Znaczy się nie zawsze, ostatnio miałam z tym problem. I jeśli będziecie słyszeć tą chrypkę, no to tak cały czas ta choróbka. Ale nie przejmujmy się tym. Używam Gardimaxu. O, bardzo proszę. <laughs> To jest strasznie mocny. Mega mocny jest. W ogóle dzisiaj, co dzisiaj się będzie działo? Dzisiaj będzie rewolucja. Rewolucja, drodzy Państwo. Święta, święta i po świętach i tak. Zaraz będę usuwać święta z naszego domu. Nie ukrywam, że przez to, że no, z początkiem tego miesiąca już te dekoracje się pojawiły, to wszyscy mamy ich serdecznie dosyć, tutaj <laughs> mieszkańcy tego domostwa. I po prostu muszę je zlikwidować. Teraz. Słuchajcie, właśnie wróciłam ze strychu. I tak słaba jest jakość, bo nagrywam inną kamerką, trzęsie mi się ręka, więc już jest lepiej. Dobrze, że jestem umalowana, ale właśnie miałam epizod z omdleniem. Więc powiem tylko tyle, <laughs> że uważajcie na siebie. Masakra. Powiem więcej, jak dojdę do siebie już tak dobrze, bo aktualnie siedzę w korytarzu. Już siedzę, bo leżałam, ale to wszystko się wydarzyło nie w domu. Jestem cała mokra w ogóle, zlana potem.
Masakra. Znowu witamy się z tego samego miejsca. I tak chowam. Wczoraj przyszła informacja o wysokości nowego czynszu. Jak się domyślacie, nie jest niżej. <laughs> Niestety. I to jest największa podwyżka, która miała miejsce na przestrzeni ostatnich lat. No ale cóż, tak trzeba było się tego spodziewać. I powiem Wam, że wczorajszy dzień mnie pokonał. I to tak bardzo mocno mnie pokonał, no bo to omdlenie, a właściwie taki stan, na pewno osoby, które miały, znaczy się mają tendencję do mdlenia, to wiedzą, z czym to się je i jak to wygląda. No niestety u mnie wyglądało to tak, że wiecie, dotarłam na strych i tam po prostu poczułam, że oj, robi mi się gorąco, gorąco, zimno, gorąco, zimno. Potem miałam takie, no oprócz tego, że mi się kręciło strasznie w głowie, to miałam takie gwiazdki jakby, no tak jak trochę z bajek. No i ciemno przed oczami, nie? I tak przez chwilę sobie postałam, poczekałam, mówię, kurczę, ale poczułam, że jeśli szybko stamtąd nie wrócę do domu, to po prostu tam padnę, nie? Więc szybko to, co miałam do wsadzenia na strych, to wsadziłam, zostawiłam to, poleciałam, no jak najszybciej. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy pozamykałam drzwi, ale już z tego wszystkiego to nie było najważniejsze. I wiecie, przy windzie jeszcze pani taka sprzątająca tak na mnie spojrzała i takie miałam myśli, kurczę, może poproszę o pomoc, żeby mnie tutaj, wiecie, przywiozła do mieszkania i żeby mi pomogła wejść. Ale nie wiem, jakieś coś mi powiedziało, nie, Asia, poradzisz sobie, więc tylko dzień dobry, dzień dobry, weszłam do tej windy, szczerze nawet nie wiem jak. Pamiętam, że stałam jak najbliżej drzwi, że jak tylko się otworzą, to po prostu dzida do drzwi. No i tak było, już miałam problem z otwarciem zamka, całe szczęście, że tylko jeden zamknęłam. No i powiem Wam, że jak weszłam do mieszkania, zamknęłam tylko drzwi i położyłam się na płytkach w korytarzu, od razu przy samym wejściu, bo już miałam takie kołowroty, tak mi się ciemno zrobiło. Na szczęście telefon miałam ze sobą, więc telefon od razu do Pawła. Przypuszczam, że jak odebrał telefon, to miał takie, co jest grane, bo wiecie, ja tak starałam się jak najwięcej powietrza wdychać. Jeszcze Paweł do mnie, że mam otworzyć okna, wiecie, ja w korytarzu, a okna no kawałek dalej. No więc wiadomo, że no nie otworzyłam tych okien.
Ale no, udało się, słuchajcie, udało się, że nie padłam, że dotarłam do mieszkania, ale powiem Wam, że coś złego się ze mną dzieje, nie wiem, muszę poczytać, czy to jest możliwe, że to od tarczycy, ale muszę wszystkie badania porobić. O Jezus kochany, ja się boję, bo ja wiem, że na pewno mam anemię. No i pewnie mam znowu jazdę z moją nadczynnością. A to jest bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o moje oczy i o krążenie. Niedobrze. Ale no wiem, że coś się dzieje, dlatego że jest strasznie mi gorąco w kółko. Mam takie wybuchy gorąca. Właśnie te omdlenia, zawroty głowy. No plus takie wybuchy gorąca, znowu nadpotliwość, takie trzęsenie dłoni, że ja teraz nie, ale jak jestem w takim pędzie, to jak stanę, to normalnie tak mi ręce latają, wiecie. Więc nie jest dobrze, ale no muszę się tym zająć, tylko że ja i lekarze to wiecie. A teraz tak, jakby dzień świstaka, dzień świra, dzień świstaka, ja sobie tak wymyśliłam. W każdym razie znowu będę się malować z nadzieją, że tym razem ogarnę to, co wczoraj miałam ogarnąć. A jest co ogarniać, <laughs> więc zabieram się do roboty, kochani, i wrócę do Was piękniejsza. Tak to właśnie wygląda podczas nagrywek i teraz już zaczynam zbierać te wszystkie rzeczy, ale powiem Wam, że kurczę, jestem tak rozczarowana tym zamówieniem z Zary. Tyle rzeczy miałam nadzieję, że sobie zostawię, że trochę odświeżę moją garderobę, moją szafę, a tu wychodzi na to, że jest lipa. Jedynie ten dres właśnie mi wpadł w oko, jeszcze tak noszę te spodnie, bo wiecie, ja ze spodniami mam właśnie na filmie zarowym, nie chciałam tego tak mówić, ale tu dla moich vlogowych przyjaciół, wiecie, ja mam tą endometriozę i ja naprawdę niewiele spodni mogę nosić. Kompletnie nic nie może mnie uwierać, żebym ja mogła to nosić, bo u mnie to działa w ten sposób, że ja mam taki dyskomfort, że powiem Wam, nawet czasem na wymioty mi się zbiera, jak tak mocniej mnie coś obciska w tym danym miejscu niestety. No więc wiele rzeczy odpada z mojej garderoby i ja wielu rzeczy też się pozbywam, mimo tego, że może mi się bardzo podobają, no ale niestety no, nie jest tak, jak być powinno. Jeszcze zastanawiam się na temat z butów, tych konkretnie też Wam pokażę, ale nie wiem, czy jest sens je zostawiać, skoro nabyłam te konwersy. Fajne są, za stówkę. Muszę przymierzyć może do jakiejś sukienki, do czegoś innego je wystylizować, może wtedy, wiecie, będą lepsze. I co jeszcze? A, i jeszcze mi się podoba ta bomberka.
O, właśnie ta. Też jest bardzo fajna, ale też muszę sobie założyć do swoich ciuchów i zobaczyć, czy po prostu... Nie, no ona mi się podoba, tylko nie jestem przekonana do tego koloru. Nie, ja chyba wymyślam, wiecie. <laughs> Ja chyba wymyślam, po prostu ja bardzo... Jak wam to powiedzieć? Bardzo podoba mi się wiele rzeczy, ale jak przychodzi co do czego, jak mam je sobie zostawić, to i tak ich nie zostawiam. No i tak to wygląda potem. Także słabo, muszę sobie wpoić do głowy, że no kurczę, dobrze by było coś nowego sobie, wiecie, wziąć do szafy. Aczkolwiek, no nie wiem. Ta bluza też jest podobna do tej, którą mam, więc nie wiem, czy ją <laughs> zostawić. Ten dres, no poczekajcie, jak ja wyglądam. W ogóle tu jest taki jubel wszędzie. To jest dramatiko. Tak wyglądam. Nie no, nie będę ściemniać, on mi się mega podoba. Jest fajny, inny i nie ma takich szerokich tych spodni, jak ten grafitowy. A szczerze wam powiem, że ja nie mam takich spodni dresowych, w których mogłabym chodzić. Jedyne co to właśnie tutaj. Nie mogę mieć większych, bo te są idealne, ale kurczę, trochę mnie ta guma ciągnie. Wiecie, dresy się rozchodzą i przestaję wymyślać. Już naprawdę mam dosyć tego wymyślania. Kurczę, jak człowiek tak się pomaluje, to jakoś tak lepiej. W ogóle ładnie policzki mi dzisiaj wyszły. <laughs> Nie ma to jak sobie powiedzieć coś miłego, nie? A teraz dobra, teraz posprzątam tak i już będziecie widzieli porządek. Wiecie co, ten tydzień jest dla mnie takim tygodniem trochę rozczarowań, trochę refleksji, zawirowań. I tak, znowu widzicie mnie przy tym samym stanowisku, znowu się teraz będę malować, to jest niesamowite. I wiem to, ponieważ tak, zawsze jak nagrywam vloga, to nie mam jakiegoś większego planu. Po prostu nagrywam fragmenty ze swojego życia i generalnie na tym vlogi polegają, tak? Że jakby jesteście trochę w moim świecie, oczywiście w bardzo małym fragmencie mimo wszystko, no ale jesteście. No i <laughs> jakby ten tydzień pokazał mi, że naprawdę należy coś zmienić, już pomijając kwestie zdrowotne, które po prostu załatwiły mi ten tydzień, dosłownie, no to naprawdę należy coś zmienić, coś zaplanować, może z większym rozmysłem podchodzić do wielu rzeczy. No ale tak, jakby życie weryfikuje wszystko. Dzisiaj też nie będę miała możliwości za dużo dla Was nagrywać. Właśnie, bo to jest też tak, Ja wiem, że jak się czegoś nie pokazuje, to tego nie ma, tak? I to już jest takie powiedzonko youtuberów, że widzowie zawsze, no nie zawsze, ale wychodzą z założenia, że jak coś nie jest pokazane, to tego nie ma. No nie, to tak nie funkcjonuje. I tak, wczoraj było troszkę lepiej. Nie wiem dlaczego ja najpierw wypiłam sok, a potem piję kawę, bo kawa już jest totalnie zimna, nie? No ale mniejsza o to. Dobra, co się działo wczoraj? Wczoraj... Właśnie, co się działo wczoraj? Wczoraj siedziałam nad montażem, siedziałam nad planerem. W ogóle kupiłam sobie planer, taki porządny, fajny planer. Jedynym minusem tego planera jest to, że niestety, ale magnes jest dość słaby, więc nie będę Wam polecać, no bo magnes jest naprawdę słaby. Ja wolałabym, szczerze mówiąc, tą napę, taki wiecie, pik, pik. I wtedy to by fajniej działało, no ale w ostateczności można sobie ewentualnie, nie wiem, coś takiego przykleić czy coś. W każdym razie, co wczoraj się działo, to się działo, że były takie sprawy organizacyjne. Zrobiłam trochę porządku w szafie, znowu wyeliminowałam sporą ilość rzeczy, która wisi na moim lustrze i będę wystawiać na Vinted, także zapraszam serdecznie. W ogóle nie wiem, chyba z tym kadrem znowu coś było nie tak. W każdym razie będę wystawiać na Vinted, tam możecie zaglądać. No i dzisiaj tak naprawdę tą chwilę mam w domu. Tak, za 2 godzinki wychodzę z domu, odbieram Kubusia ze szkoły i od razu po szkole jedziemy do mojej przyjaciółki pomagać w przeprowadzce, w pakowaniu, w organizacji wszystkiego, więc najpierw jakby pomogę trochę w sprawach formalnych, a potem będziemy pakować ile się da, działać ile się da, przewozić, bo tak naprawdę mamy bardzo mało czasu. No i jak najbardziej chcę pomóc, chcę działać, więc wiem, że dziś i jutro to będzie taki dzień totalnego zajazdu, więc przypuszczam, że jak wieczorem wrócimy jutro do domu z Kubusiem, to że po prostu <laughs> jedyne co będę mogła robić, to leżeć. I wiem, że jutro jest święto, jutro jest Trzech Króli, ale ja nie mam wytchnienia. I jakby powiem Wam, że okej, fajnie, podoba mi się to, będziemy działać, ja będę czuła mega satysfakcję, że będę mogła pomóc, bo ja uwielbiam pomagać. Ja w ogóle uważam, że minęłam się trochę z powołaniem i ja powinnam w jakiejś fundacji pracować albo w jakimś miejscu, gdzie realnie mogłabym pomagać ludziom, bo ja uwielbiam to robić i czuję takie, wręcz takie powołanie, wiecie? Więc cieszę się, że tu jestem i że jakieś osoby mogą czerpać korzyści z tego, że oglądają moje filmy, czy słuchają, czy no nieważne. Nieważne w jakiej formie, ale ważne, że po prostu jestem dla Was, z Wami i po prostu możecie czerpać ze mnie. Tak? Niektórzy mogą powiedzieć wysysać, <laughs> ale nie, nie. I ja podchodzę do tego tak, że naprawdę to jest coś pozytywnego. I ja Oj, kończy mi się korektor. I bardzo się cieszę, że tak może być, bo naprawdę ja czuję z tego ogromną satysfakcję.
W ogóle bardzo dużo się dzieje na przestrzeni teraz tego czasu w moim otoczeniu, w otoczeniu moich najbliższych. Wiecie, ja też jestem takim człowiekiem trochę gąbka, nie? Więc jak gdzieś coś się dzieje u osób, na których mi zależy, które kocham i po prostu chcę, żeby było im jak najlepiej, to sama tym żyję. I tak to właśnie wygląda, więc jak dowiaduję się, że coś jest gdzieś nie tak, to bardzo ciężko mi jest normalnie funkcjonować, kiedy gdzieś coś jest nie tak. No, mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodziło, bo w ogóle zauważyłam, że wiele osób słyszy to, co chce słyszeć, a nie to, co realnie jest. No, sąsiedzi. Myślałam, że coś mi szura, już miałam takie przerażenie, bo ostatnio robili u nas w wieżowcu deratyzację. I jakby o tyle, o ile dobrze, że to robią, to jeszcze jak pamiętam, jak za dzieciaka, jak byłam małą dziewczynką, to my nie mieliśmy, mieszkając parę osiedli dalej, my nie mieliśmy problemów z robalami i tak dalej, ale niestety nasza sąsiadka miała, sąsiadka przez ścianę dosłownie. I niestety te robale od niej do nas przychodziły. I pamiętam jak dziś, nawet chyba miałam takie zdjęcie, kurczę, albo to może film był? Nie, film na pewno nie. Zdjęcie chyba miałam. Albo, no ale też znam to z opowieści od mojego taty, że kiedyś wróciliśmy skądś, już nie wiem, bo ja byłam 3 lata chyba miałam. W każdym razie już byłam chodząca, myśląca i wróciliśmy do domu i w kuchni na podłodze były karaluchy. Uch, aż mi się niedobrze robi, aż mam ciary na całym ciele, jak sobie to przypomnę. Znaczy się przypomnę tą opowieść i to, co czasami było u nas, że po prostu właśnie ta sąsiadka, no przez kuchnię przechodziły te robaki, przez wentylację dokładnie. Ja z opowieści mojego taty wiem, że po prostu wpadłam do tej kuchni i klapkiem takim, wiecie, klapkiem czy kapciem zawijałam te karaluchy i mówiłam jakieś zdanie, tylko niestety nie pamiętam tego zdania. Coś mówiłam i ostentacyjnie <laughs> zawijałam te karaluchy. Po prostu, no, taka opowieść, wiecie, story life, że tak powiem. Powiem Wam, jak zmienił się nasz pokój, dlatego że tak, w tej chwili tak wygląda parapet, a był mocno zastawiony, znaczy się mocniej, tak mi się wydaje, te choinki, to autko odeszło i fajniej to wygląda. Łóżko się nie zmieniło, komputer już przygotowany do wyjazdu dzisiejszego. Stół jeszcze jest, choć pragnę się bardzo go pozbyć.
<laughs> Lustro, tak jak mówiłam wcześniej, z rzeczami przygotowanymi na sprzedaż. Tak, tu Kubusia rzeczy. No i tak wyglądają w tej chwili nasze szuflady. Tutaj torba ze słodyczami kubusiowymi, <laughs> dlatego że niestety, ale bardzo mocno podjadał. Zostawiliśmy sobie tego skrzata. Tutaj moje gospodarstwo i moje stanowisko. No i tutaj są również dwa następne skrzaty, bo wy wiecie, że ja uwielbiam skrzaty. I kochani, przepraszam, że ten vlog będzie tak wyglądał. Bardzo chciałam, żeby wyglądał inaczej. Miałam naprawdę konkretne plany, ale wyszło z tego jak wyszło, że niestety plany planami, a życie życiem. Niestety na zdrowie nic nie możemy poradzić, więc przepraszam Was jeszcze, bo sama wiem, że ten vlog mógł być dużo lepszy. Nie na tym mi zależy. Mieliście być ze mną w paru miejscach, no ale niestety ze względów tych omdleń nie mogłam wsiąść tego dnia do auta. Jakby <laughs> ten tydzień był krótki, tylko 4 dni tak naprawdę, od wtorku do piątku. No dzisiaj wiecie, jak będzie wyglądał mój czas, jutro również, więc przypuszczam, że nic nie nagram, a jeśli coś nagram, to po prostu umieszczę w następnym vlogu. No, miało być inaczej. Także <laughs> wybaczcie, widzimy się w następnych filmach. Pa, pa.